Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym opowiem Wam o moich doświadczeniach z depilacją laserową vectus. I nie bójcie się, w tym filmiku nie będę <laughs> pokazywała Wam zdjęć przed i po, nie będę już Was straszyła. A jeśli chcecie usłyszeć właśnie o moich efektach, o tym właśnie jakie ja mam odczucia, jakie efekty widzę, to właśnie dzisiaj Wam opowiem, a zdjęcia, jeśli są osoby zainteresowane, które no, chcą zobaczyć po prostu zdjęcia przed i po, to po prostu zdjęcia wstawię na bloga i dam Wam linka na dole w opisie do filmiku. Opowiem Wam właśnie, na jakiej części ciała zauważyłam najlepsze efekty i też dlaczego. Od razu mówię, że nie na wszystkie części ciała miałam wykonaną pełną serię, na przykład na linię białą, na wąsik. Nie miałam jeszcze pełnej serii wykonanej, ponieważ zdecydowałam się na te części ciała dopiero później, jak już miałam wykonywaną serię depilacji na nogi, całe nogi, bikini, a także pachy. I ja jestem już po pełnej serii i przyznam szczerze, że najlepsze efekty widzę pod pachami. Zdecydowanie pod pachami mogę teraz przyznać, że pozbyłam się 100% włosków. Pod pachami wcześniej miałam bardzo dużo włosów. Wiem, że niektóre osoby mają tam kilka włosów na krzyż. Mogą te włosy być ciemne, mogą być jasne. Ja miałam jednak bardzo dużo włosów, to po pierwsze. Po drugie, te włosy były ciemne i grube. I pomimo, że przez dłuższy czas ja je depilowałam, tak naprawdę chyba przez miesiąc przed depilacją, ja dopiero właśnie gdyby odstawiłam depilator i zaczęłam je golić, więc one nie były aż tak mocne, jak normalnie są, przez to, że właśnie no, były osłabione depilatorem, ale i tak ten miesiąc jak gdyby wystarczył i no, efekty uzyskałam najlepsze. Takie przynajmniej są moje jak gdyby odczucia. Tak więc pod pachami mam już spokój. Pomimo, że teraz włosków pod pachami w ogóle nie mam i naprawdę to jest ogromna wygoda, to zdaję sobie sprawę z tego, że nie wiem, po kilku latach może mi wyrosnąć jeden lub dwa włoski. Jednak ja teraz widzę, że no te włoski już nie będą aż tak grube, tak twarde i ciemne, jak były wcześniej. Myślę, że raczej właśnie z tego przynajmniej co obserwuję właśnie, jakie włoski mi wyrastają na ciele, to jednak te włoski są o wiele jaśniejsze, są o wiele cieńsze, takie praktycznie niewidoczne. I właśnie na przykład jeśli chodzi o nogi, to pomimo, że te włoski, na przykład łydki, jestem bardziej zadowolona z łydek niż na przykład z ud, ale to też dlatego mam lepsze efekty, że pomimo, że skóra, znaczy kolor skóry był taki sam na łydkach i na udach, to jednak włoski na udach ja miałam o wiele jaśniejsze i ja tak naprawdę nie potrzebowałam ich golić, ja tylko właśnie pozbywałam się włosków z łydek, a w lecie jak gdyby no, te włoski były tak jasne, że one nie były zbyt widoczne. Tak więc jeśli chodzi o uda, to tych włosków w całości się jeszcze nie pozbyłam. Tylko że też no, jeśli chodzi o nogi, to tych zabiegów miałam wykonanych mniej niż na przykład na pachy, ponieważ Zabiegi na uda i na łydki można wykonywać co 2 miesiące, a zabiegi na przykład na pachy no co miesiąc, więc też to trzeba brać pod uwagę. No ale przede wszystkim ja teraz widzę, że jednak pomimo, że kolor skóry może być taki sam, to jednak no, ten laser zadziała lepiej na włoski ciemniejsze. Przez 3 miesiące ja kompletnie nie goliłam nóg, nie depilowałam, a cały czas jak gdyby chodziłam w spódnicach, w spodenkach i po prostu wszystko było w porządku. Te takie pojedyncze włoski, które mi odrosły, to były takie włoski bardzo jasne i cienkie, takie, które praktycznie no jak gdyby nie stanowią dla mnie aż takiego dużego problemu, więc no pomimo, że jak gdyby nie pozbyłam się włosków w 100%, to jednak ten komfort nadal jest i no ja nie potrzebuję no golić nóg. Musicie sobie po prostu zdawać sprawę z tego, że no w takich miejscach, gdzie włoski są jaśniejsze albo gdzie skóra jest ciemniejsza, no to będzie o wiele trudniej pozbyć się tych włosków. Jednak ja widzę z każdym kolejnym zabiegiem, że tych włosków jest coraz mniej i mniej. To nie jest tak, że ja jak gdyby, nie wiem, zrobiłam 3 zabiegi i efekty po tych 3 zabiegach mam takie same, nie wiem, po o wiele większej ilości zabiegów. Nie. Ja cały czas widzę, że za każdym zabiegiem po prostu tych włosków jest mniej i mniej, więc jednak pomimo, że na przykład na nogach jeszcze nie mam 100% efektów, to widzę, że każdy kolejny zabieg daje lepsze efekty. Po prostu no, jednak no, jest potrzebna cierpliwość, bo gdy włoski są jaśniejsze, lub po prostu gdy skóra jest właśnie ciemniejsza, no to niestety, ale efekty nie są tak szybko widoczne. Ale nadal jest to możliwe do osiągnięcia, bo no po prostu widzę, że no pod pachami ja mam teraz spokój. Jeśli chodzi o linię bikini, to tam, gdzie właśnie skóra była jasna, włoski były bardzo ciemne, to też pozbyłam się ich praktycznie w 100%. Tak więc jeśli noszę bieliznę czy bikini, to tych włosków tam nie ma po prostu. Ja nie mam potrzeby na przykład, jeśli bym teraz szła na plażę, to nie mam potrzeby po prostu golenia włosków, bo ich nie widać. Jeśli chodzi za to o wargi i szparę międzypośladkową, to nadal te włosy, no mam jeszcze tutaj kilka zabiegów do zrobienia, no ale tutaj to jest spowodowane tym, że skóra jest tam w tych miejscach o wiele ciemniejsza i włoski też o wiele słabsze. Tak więc jak gdyby no trudniej się ich pozbyć, bo nie mają w sobie tyle melaniny i do tego no, skóra jest ciemna, więc nie można działać z zbyt wysoką mocą lasera. I też co zauważyłam, to to, że właśnie z każdym zabiegiem ten jednak ból jest bardziej odczuwalny, ten dyskomfort, ponieważ no teraz ja mam robione te zabiegi na bardzo, ale to bardzo wysokich mocach. I właśnie ostatnio, jak miałam zabieg wykonywany, to przemiła pani kosmetolog, którą pozdrawiam, podłączyła mi chłodziarkę. I słuchajcie, ta chłodziarka to jest po prostu jak gdyby Dodatkowa rzecz, to nie jest, to w ogóle w Warszawie, ja nie wiem, czy jakiś, chyba jeden salon w Warszawie albo dwa dodatkowo mają tą chłodziarkę, ponieważ ona jest używana do innych zabiegów, na przykład do zabiegu Mira Dry, czy takich innych właśnie, gdzie że po prostu no, są bardziej bolesne, a do Vectusa to raczej się nie używa tej chłodziarki, ale tak jako, że była akurat wolna, no to pani kosmetolog mi właśnie zaproponowała i słuchajcie, po prostu różnica z tą chłodziarką, ja praktycznie ból był nie, no, było wyczuwalne, ale tak minimalnie, naprawdę, ta chłodziarka bardzo pomogła. Więc jeśli obawiacie się bólu albo naprawdę macie niski próg bólu i no nie dajecie sobie rady z tymi zabiegami właśnie przez ból, to koniecznie spytajcie się o chłodziarkę, ponieważ różnica z chłodziarką i bez jest ogromna. Okej, nie będę już dalej przedłużała. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to tak jak zwykle zadawajcie w komentarzach i będę starała się na bieżąco odpowiadać i bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!
Musicie stosować codziennie i jakby do czasu mycia włosów ten produkt nadal na skórze jest.
Już jestem w ogóle po zabiegu i też planuję nagrać właśnie filmik.